Dzień dobry wszystkim, chcieliśmy zaprezentować Wam nowe zamówienie naszego klienta. Jest to WEIMA WM1100BE, 9,5 konny diesel. Ciągnik zamówił nasz klient w standardzie Ready for use, dlatego został on złożony, przygotowany do uruchomienia. Tak naprawdę zostało tylko dotarcie. Wyposażony on jest w silnik wysokoprężny o mocy 9,5 konia i pojemności 418 cm3. Generuje on obroty 3600 na minutę. Tak naprawdę maksymalny moment osiąga już przy 2800 na minutę. Skrzynia biegów, w którą jest on wyposażony, to sześciobiegowa skrzynia z reduktorem. Mamy tutaj biegi terenowe i jezdne, czyli transportowe. Używać możemy jednych, jak i drugich. Pokażę Wam, jak wygląda sekwencja. Teraz mamy biegi wolne, jedynka wolna, 0, czyli bieg neutralny, dwójka wolna i gdy mamy 0, możemy wcisnąć sprzęgło, wsteczny wolny. Tak samo jest po przełączeniu dźwigni. Przełączamy na biegi transportowe. Jedynka szybka, 0, czyli neutralny, wsteczny szybki w ten sposób i dwójka szybka. Włączamy bieg neutralny, przełączamy na biegi wolne. Oczywiście silnik wyposażony w elektryczny rozrusznik. W tym wypadku nie przeszkadza nam, że jest to silnik diesla, bez problemu możemy go uruchamiać. Nie jest to żadnym problemem. Wcześniej należy tylko wcisnąć odprężnik. Ułatwi to sprawę i będzie silnik działał bezawaryjnie, nie dojdzie do ścięcia klina ani innych uszkodzeń. Pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo ważna czynność przed uruchomieniem. Jeżeli odbija Wam się w ten sposób, wystarczy, że pociągniecie delikatnie linką, wał się zablokuje, wszystko. Pokażę Wam teraz, jak używać tego ciągnika, jak on jeździ. Przeprowadzimy krótki test. Jak już mamy wciśnięty odprężnik, upewniamy się, czy ciągnik jest na luzie. Jeżeli się toczy, znaczy się jest luz. Włączamy dźwignię BHP, dla pewności lepiej ją trzymać. Jeżeli nie jesteście już dobrze przyzwyczajeni z traktorkiem, obyci, wtedy jeżeli jesteście obyci, można sobie ją zablokować, ale na początku lepiej trzymać, bo w każdej chwili, kiedy ją puścicie, silnik zgaśnie. Dla pewności można przytrzymać też sprzęgło, delikatnie zwiększyć obroty i kręcimy.
Zobaczcie, jak ładnie pracuje. Jedyneczka. Dyferencjał. Jedynka szybka. Pamiętajcie, aby nie używać biegów szybkich, kiedy stoicie za traktorkiem. Nie jest on wyposażony w przyczepkę z hamulcem. Jest to wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeżeli jesteście zainteresowani taką bądź inną maszyną, zapraszamy do nas. Z pewnością coś wybierzecie, nie wyjdziecie z pustymi rękoma i z pewnością będziecie zadowoleni. Zapraszamy.